No i to się zaczyna rodzicielska ekwilibrystyka, prawda? <laughs> Tak, no wiemy, jak to jest. Świetnie, dobrze, szanowni państwo, wielkie brawa. I panie Ryszardzie, proszę z nami pozostać. A my przechodzimy do następnego sołectwa. Sołectwo Jeziernik. Państwo Mateusz i Paulina Czerwińscy. Świetnie, a my, drodzy państwo, przechodzimy do kolejnego sołectwa. Gniazdowo tym razem. Michał Staszko. Zapraszamy, uśmiechnięty pan Michał już do nas zdąża. Powierzchnia gospodarstwa 75 hektarów. Prowadzi gospodarstwo od 2021 roku. Uprawy kukurydza, pszenica, rzepak, buraki. Prowadzi także firmę MS Farm, związaną również z branżą rolniczą. Michał Staszko już na naszej scenie. Dzień dobry, kłaniamy się i gratulujemy. I szanowni państwo, sołectwo Nowa Cerkiew. Państwo Adam i Ewa Adamczyk. Zapraszamy. Dzień dobry, gratulujemy, świetnie, że państwo jesteście razem z nami. I sołectwo Palczewo, drodzy państwo. Pan Paweł Dabiński. Silne wsparcie, panie Pawle, mocne, bardzo dobrze. Powierzchnia gospodarstwa 50 hektarów, uprawy rzepak, pszenica, a gospodarstwo prowadzone od 2010 roku. Ma się takie wsparcie. A już wiem, nieprzeciętny uśmiech. No jest to. Przystojny facet, nie? No pewnie, że tak. I szanowni państwo, sołectwo Ostaszewo, państwo Zbigniew i Anna Czarneccy. Zapraszamy. Państwo, no tego zabraknąć nie może, absolutnie. To wszystko, ale przepięknie, drodzy państwo. Ja proszę o... O, proszę bardzo. Pani sobie robi selfie, trzecie, czwarte, piąte, ale to na scenie też możemy. Nie, kręci film. Jeszcze lepiej. O, to będą się chlebem. Ten gest od wieków symbolizuje szacunek do pracy rolnika, wdzięczność za plony i gotowość do dzielenia się tym, co mamy najcenniejszego. Chleb to znak dostatku, wspólnoty i jedności. Dlatego właśnie dziś, podczas dożynek, pragniemy go przekazać i podzielić, aby każdemu starczyło i aby nikt nie został pominięty. To jest moment bardzo symboliczny, tradycyjny.
To moment, w którym niezależnie od trudów i codziennych wyzwań zatrzymujemy się, by podziękować za plony, za pracę rolników i za to, co urodziła nasza ziemia.
Serdecznie dziękuję.
Chciałabym z tego miejsca wyrazić ogromny szacunek i wdzięczność wszystkim rolnikom z gminy Ostaszewo, jak również z terenu całego powiatu nowodworskiego.
Szanowni Państwo, przeczytam, ponieważ jestem przekonany, że naszych znakomitych przedstawicieli samorządu przedstawiać Państwu nie muszę. Niemniej uważam, że to dożynkowych, ponieważ za symbolicznym bochnem chleba stoją konkretni ludzie, ich praca, pasja i gospodarstwo rolne od 2018 roku.
Państwa praca wymaga ogromnego zaangażowania, siły, determinacji oraz cierpliwości.
Chciałbym podkreślić, rzeczywiście, drodzy Państwo, dziękujemy.
Każdego dnia udowadniacie, że mimo zmiennych warunków, mimo coraz trudniejszych realiów, można być wiernym swojej ziemi i swojemu powołaniu.
Dziękujemy starostom, dziękujemy tej osobie, która także dzisiaj na sali.
Tegoroczny sezon niestety nie był łaskawy. Wszyscy wiemy, jak wielkie szkody przyniosły ulewne deszcze, które nawiedziły Żuławy. Zalane pola, opóźnione żniwa, trudne warunki do pracy, to wszystko sprawiło, że ten rok był szczególnie wymagający. Mimo tych wszystkich przeciwności stoimy dziś razem z chlebem dożynkowym w dłoniach. Jako wspólnota silna doświadczeniem, solidarnością i wiarą w lepsze jutro. Drodzy rolnicy, wasza wytrwałość jest dla nas wszystkim lekcją pokory i odpowiedzialności.
Święto plonów to, tak jak wielokrotnie już podkreślaliśmy, czas wdzięczności i radości, ale to też się tych, którzy swoją pracą na pracę doskonale.
Dziękujemy Wam za każdy dzień pracy, za dbałość o ziemię, za to, że dzięki Wam mamy chleb na naszych stołach.
Szanowni Państwo, dostałem tutaj szybką informację, to nie także w trakcie częstowania chlebem.
Dziękuję również Waszym rodzinom, bo rolnictwo to nie tylko zawód, to styl życia, który wymaga współdziałania i poświęcenia wszystkich domowników.
Czas zatem na recital tutaj na scenie, bo myślę,
Dziękuję także wszystkim mieszkańcom i organizatorom dzisiejszego święta, panu wójtowi gminy Ostaszewo, pani dyrektor oraz pracownikom Gminnego Ośrodka Kultury w Ostaszewie, sołtysom i radom sołeckim, kołom gospodyń wiejskich, starostom dożynek, księdzu proboszczowi i kapłanom, strażakom ochotnikom, lokalnym artystom i zespołom, a także licznie tu zgromadzonym i zaangażowanym pracownikom starostwa.
Nie byłoby tych dożynek również bez wsparcia sponsorów. To dzięki Wam możemy dziś, mimo trudności, cieszyć się wspólnego bycia razem. Niech ten dzień będzie świętem nadziei i wdzięczności. Niech chleb dożynkowy, symbol urodzaju i jedności, będzie zapowiedzią lepszego czasu. Szanowni Państwo, życzę wszystkim zdrowia, spokoju i siły. Rolnikom lepszych warunków, stabilnego i zasłużonego szacunku. Mieszkańcom dumy ze swojej ziemi i wspólnoty. Szanowni Państwo, radosnych dożynek, radosnego świętowania. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry. Dlaczego?
Nazwisko kojarzę.
A ty gdzie mieszkasz?
Ja w Wierzbiku. Moja mama w szkole uczyła też w Wierzbiku. Niezbecka.
Niezbecka, a uczyła mnie mama.
No właśnie.
No, to właśnie.
Już jest na emeryturze teraz. Przekażę oczywiście.
Teraz się nazywam Szczepaniak, ale byłam z Bojarskiej, więc ona będzie kojarzyła.
Na pewno będzie kojarzyła. Przekażę oczywiście.
Widzisz, jakby ci włosy kiedy wypadły.
To jest to.
Ale nie, no ja mam...
No i co była prawdziwa torpeda?
Tak!
Wielkie brawa, drodzy Państwo.
Chcecie?
Co za wywiad, co za moc.
Wszystko jest full wypas.
I mi już serce rośnie. Ja już się cieszę.
A druga? Udek.
Biją.
Tak śpiewamy, na nic nie zważamy. Może powszechny nie, brawa otrzymamy. Ludowe granie i to śpiewanie, to serce raduje. Jak se zaśpiewam, jak se
O nasze jedzenie, o chleba, mleko i muszę. Wiem, że to i chcę. To nasze jedzenie, chleba, mleko i woda. Dzień ma dużo pracy, ale wiem, że warto i chcę. Wiem, że warto i chcę. Ale wiem, że warto i chcę.
Się cieszyć mogą, już słychać wielki dzwon. Hop, hop, dana, dana, dożynki od samego rana. Piękny wieniec niesiemy, za drogę dziękujemy. Hop, hop, dana, dana, każdy wesoło przygrywa nam. Każdy człowiek dumny tak, to radosny wyjątkowy czas.
Tak to radosny dożynkowy czas. Jest jarzębina oprócz niej, wszystko to, co chce. Wstążeczki kolorowe powiewają na wietrze. Święto mamy dożynkowe, najpiękniejsze na świecie. Hop, hop, dana, dana, koniecznie siemy, za plony dziękujemy. Hop, hop, dana, dana, kapela wesoło przygrywa nam. Klaszczmy w dłonie, tupmy w takt, to radosny dożynkowy czas.
Mama, jak chcesz, to ja mogę nagrać.
Ale jakie śliczne, dzień dobry.
No to daj Magda całe tak.
Smalec to tak jest, proszę sobie wejść do środka, posmarować. U nas jest po prostu samo.
Lej, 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 kochany, lej, lej, dobra. Ania, mamy mieniącą.
Jeziernik 3. Nowa Kościelnica piątka. Trójka.
Lecimy. Cienkie plastry.
Bardziej ciągną, bardziej ciągną, tak.
Ja wiem.
O, dziewczyny tam. Widzę, że jakaś poważna grupka. Skąd jesteście? Skąd jesteście? To wy, tak? Dobrze. A ty skąd?
Co ciągle widzę w niej.
Nie pytaj mnie, dlaczego jestem z nią, dlaczego się do mnie, dlaczego myślę, że nie ma dla mnie innych miejsc, co ciągle widzę w niej. Zapraszam, który może zrobić bardzo, bardzo dużo. Nie pojawia się w internecie. W tym świecie cybernetycznym, który jest oczywiście bardzo ważny i istotny. Nie możemy powiedzieć, że go nie ma w ogóle. Ale ten świat to jest tylko dodatek do relacji międzyludzkich. Najważniejsze są relacje między nami, między najbliższymi. Najważniejsza jest rodzina, przyjaźń. I nie zapomnijcie o O tym, bo w internecie można wszystko powiedzieć i wszystko, że tak powiem, ogłosić bez żadnych konsekwencji. A życie realne toczy się tutaj. Ono jest najważniejsze. Pamiętajcie o tym. Czasem kochasz tak, nasze pierwsze kroki razem. Z tobą chciałbym iść. Podaj ze mną zawsze dni, podaj mi rękę ci. I nie dać mi nigdy więcej, ze mną na zewnątrz. Ze mną na zewnątrz. Przecież możesz wszystko całą prawdę już sobie znasz. Ciebie wąskie. Są takie słowa, które tak chciałbym ci dać. Myśli głęboko w sercu, gdy budzi je wiatr. Zamykam oczy, które tak chciałbym ci dać. To miejsce dla ciebie, które przynosi nam czas. Wciąż daje ci wolność, kochasz kolejny raz. Na swoim niebie, które tak chciałbym ci dać. Zabierz mnie proszę, tam gdzie nie kończy się świat. Wysyłam. Głośniej. Wysyłam. Wysyłam.
Syła. To był sen, piękny sen w Barcelonie, w San André. Trzy panie mają wspólny cel, komu kłamstwo, komu śmiech. Trzeba mocno wierzyć, że miłość najważniejsza jest. Bliżej słońca, bliżej gwiazd, tutaj wszystko może się stać. Szczęście jest tak bardzo blisko,
jeśli tego chcesz. Marzeniami zbuduj przyszłość swój
Pani Moniko, troszkę głośniej. Szczęście.
3, 4!